Zacznę może, może dość niestandardowo, ponieważ jeśli miałby pan wehikuł czasu, to jest bardzo istotne, do jakiego filmu, może do jakiej roli w kinie polskim chciałby się pan przenieść i zagrać?
Ojejku, nie, nie mam takich, nie, nie mam takich tęsknot jakichś albo takich sentymentalizmów, że bardzo bym chciał na przykład, nie wiem, no zobaczyć, jak Roman Wilhelmi pracuje, nie? Jakby, bo to, to tego rodzaju charyzma, nie wiem, Cybulskiego zobaczyć, to też byłoby fajne, nie? Ale nie mam, nie mam czegoś takiego, że za wszelką cenę. Wydaje mi się, że kurde, nie wiem, co będzie w moim życiu za dziesięć lat, ale jeśli będę, no to mam nadzieję, że nie wiem, że, że będę grał w filmie, który będzie, nie wiem, cztery razy lepszy od Bogów na przykład, nie? To też może tak być, bo te wszystkie określenia typu rola życia czy coś, no to są takie, no to jest miłe, ja wiem, że ktoś ma dobrą intencję, no ale kurde, no to, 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 to ja chcę wrosnąć, nie? Dlaczego mam, dlaczego mam się upajać czymś, co było parę lat temu, nie? <laughs>
To, to bardzo pan fajnie właśnie to powiedział, a może taka rola według pana, która sprawiła najwięcej przyjemności widzom. Pan wspomniał o bogach, ale ja tak przyznam szczerze, że to dla mnie był Max Skalski. No nie wiem, jak pan wspomina tą rolę?
Ja bardzo fajnie, bardzo. To było, ja sobie też wtedy nie zdawałem sprawy, a dzisiaj jak patrzę wstecz, to myślę sobie, że dostałem taką jakby drugą szkołę teatralną, ale taką najwyższych lotów, dlatego że każdego dnia na planie Niani mieliśmy albo wybitną aktorkę, wybitnego aktora, albo wybitną osobowość telewizyjną, albo byli to muzycy z samego topu, więc każdego dnia człowiek obcował, każdego dnia był ktoś, jakaś osobowość. To było coś niesamowitego. Adam Ferency też mówił, że w zasadzie to była moja taka jedna z pierwszych prac. On mówił, w zasadzie już tak się nie kręci, ale kiedyś tak, tak kręcono teatry telewizji, bo tam mieliśmy cztery kamery i tak, tak zwany boom, czyli z samej góry był ruchomy mikrofon, który, który dawał niezwykłe możliwości realizacyjne. W związku z tym myśmy musieli na przykład się uczyć, nie wiem, no sześć stron tekstu i gramy trzy sceny pod rząd, nie? I to już naprawdę jest takie teatralne przygotowanie. To nie jest to, co na przykład w tym samym czasie, pamiętam, grałem w Na dobre i na złe, no i to, to tam klasycznie to kręciliśmy. Ja nie mówię, że to coś jest gorsze, coś jest lepsze, ale tam było tak, że się mówi jedno zdanie, jest zmiana na drugą stronę, jakby to trwa, to trwa. W tym samym czasie w Niani byliśmy w stanie na przykład, no pamiętam, że tam jeden odcinek, czyli to jest tam dwadzieścia parę czy pół godziny, to robiliśmy to w dwa dni. I, e, i to była wielka taka szkoła, nie wiem, kamerowo-telewizyjna. To, to był naprawdę niezwykły trening. Nie? I to, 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 to jestem wdzięczny za to do dzisiaj. Jedna jest ciekawostka, bardzo to jest ciekawe. Nawet zapytałem Agnieszki Dygant, czy też ma ten problem. Kilka lat temu zaczęła się taka dziwna sytuacja, w której dorosła kobieta do mnie podchodzi i mówi, jak byłam dzieckiem, to uwielbiałam pana oglądać. Nie? I tak mówię, kiedy... Jakby ja nie czuję, że coś <laughs> nastąpiło <laughs> takiego pokoleniowego.
Dla mnie się pan w ogóle nic nie zmienił. Dla mnie w ogóle.
A, A pamiętam tak, ja mówię, kurde, o co chodzi, nie? I mówię, ja mówię, a, czyli jak ta dziewczyna ma dzisiaj dwadzieścia lat na przykład, nie? A dziesięć lat temu miała dziesięć lat, to oczywiście dla niej to jest dzieciństwo i jakieś wspomnienie z dzieciństwa, nie? A teraz już oczy-, oczywiście dorosłe życie, nie? I tak mówię, a, to tak jest. U ludzi tak to mija. Czasami sobie muszę to uświadomić, że na przykład, nie wiem, podchodzi do mnie młody aktor i mówi, jak byłem dzieckiem i obejrzałem Skazanego, to wie pan, to ten Skazany to był mój pierwszy dorosły film, nie? I tak mówię, co on do mnie gada, bo ja pamiętam to jakby to było przed chwilą jeszcze, nie? I tak sobie myślę, kurde, wow, nie? Faktycznie, gościu, miałeś tam, nie wiem, ileś lat, jak ten Skazany był. Dla mnie to jest tak, jakby to ciągle się wydarzyło przed sekundą.
A który bohater, którego już pan zagrał, był najsilniejszy według pana?
Religa, Zbigniew Religa, przed, tak, bo, to, bo za, za tym, za tym szły takie twarde fakty jakby z, z życia, z, z biografii, nie? I to był realny charakter i pamiętam, że niezwykła to była presja, nie, niezwykle, ja pamiętam po Ryśku, jak robiłem Skazanego, to tam co chwilę ktoś podchodził, mówił, znałem Ryśka, nie wiem, z Ryśkiem spędziłem tyle i tyle czasu, pamiętam to i to jakby nieustanne, z tym, że to były opowieści takie koncertowe. No pamiętam, był, poszłem na koncert, ale jego nie było i tak dalej. A tutaj jest tak, że no...
Leczył ludzi.
Słucham?
Tu leczył ludzi i tak, tak.
A tutaj jest tak, że i, i mało tego, podchodzi do mnie jakiś wybitny profesor i mówi, no, duże wyzwanie, panie Tomaszu, nie? I, no i to tak się nogi uginają, nie? Żeby dać radę, żeby... Ale to, to była niezwykła moc i pamiętam, jak profesor Zembala, świętej pamięci dzisiaj już, jak mi tłumaczył o profesorze, jakich on dokonywał wyborów w tych trudnych czasach i tak dalej. Oczywiście no nie był świętym człowiekiem, tam są, każdy, każdy z nas ma jakieś cienie i tak dalej.
Tak, nikt nie jest idealny.
Ale, no ale to było takie zbliżenie się na, na, naprawdę do, do, do wielkiego umysłu i wielkiego człowieka.
A właśnie, jak kończy się już plan zdjęciowy, w ogóle ostatni jest dzień, klaps, dziękujemy wszystkim. Jak, w-, jak jest to wychodzenie z roli? Czy to jeszcze zostaje, czy po prostu zamyka pan na kluczyk wszystko i wychodzi?
Ja nie, ja nie mam z tym problemu. To jest tak, że wiem, że ludzie mają z tym problem, ale zakładam, że to dlatego, że po prostu przez chwilę uczestniczą w innej rzeczywistości, nie? I uczestniczą w tej iluzji i na to się składa jeszcze parę innych czynników. Nie wiem, jeżeli to jest dla kogoś, ja pamiętam, że po swoim debiucie Skazanym, jak się skończył film, to pamiętam to jako taki rodzaj takiego, tak, taka jakaś taka czarna pustka się robi, bo, no bo przez ostatnie trzy miesiące cały czas było Tomek, nie wiem, chcesz, chcesz kawy, czy... I to nie chodzi o wygodę, to, to jest tak, że jeżeli ja jestem w pełnej charakteryzacji na scenie, dookoła jest mnóstwo ludzi, nie wiem, tysiąc statystów, no to ja nie mogę im powiedzieć, sorry, idę sobie zrobić kawę, nie? No bo, <laughs> no bo nie, no szkoda nam czasu.
No tak.
W związku z tym jakby no przynieście jemu kawę, nie? On potrzeb-, ten człowiek potrzebuje. I to jest naturalna sytuacja i teraz no, ludzie się naturalnie martwią, no kurde, no jak się przeziębisz, to przecież jutro być może będziemy musieli odwołać dzień, no. I, i pamiętam, że jest taki rodzaj, to się nagle kończy, nie? Ale co jest jeszcze gorsze, to kończy się ten rodzaj iluzji, w której człowiek jest zanurzony, nie? Czyli mam długie włosy, mam brodę, mam No po prostu to już możesz ogolić, nie wiem, tam zajmij się czym chcesz i tak dalej, nie? Więc ja się bardzo szybko nauczyłem takiej higieny, że po prostu to ścinam, zrzucam, trzaskam drzwiami i koniec. Jakby, jakby tak się staram. Najważniejsze są dzieciaki.